Bo wiecie, ja to normalnie drełacha z Opla, ale kiedy widzę dobrą motoryzację, postaraną, kiedy widzę dobre rozwiązanie inżynieryjne czy stylistyczne, to potrafię je docenić nawet jak jest na tym samochodzie napisane
Calibra.
Jeśli podobnie jak ja lubicie delektować się jazdą samochodem i uważacie, że pośpiech poniża, to kupcie sobie na sklep zlomnik.pl moje piękne naklejki Pośpiech poniża w dwóch różnych wzorach. Pamiętajcie, nie mam Patronite'a, nie przerywam filmów reklamami, nie robię lokowania produktów, mam sklep z naklejkami, więc sobie je kup lub nie kup. CALIBRA TEAM, yeah! Witajcie kochani, z tej strony Złomnik. Właśnie wyszedłem na pole oglądnąć auto, no bo jestem w Krakowie. Jeden ze znanych krakowskich graciarzy pozyskał ten oto wspaniały samochód w drodze zakupu z przetargu od miasta w pakiecie z innymi samochodami, który był totalnym porzuconym od lat gratem. Ktoś miał taką fantazję, że porzucił kompletnie na zgnicie pięknego Opla Calibrę, przy czym auto o dziwo zachowało się w stanie właściwie niezardzewiałym, więc aż żal tego nie pokazać. Zacznę więc od tego, jak w ogóle doszło do tego, że na rynku pojawił się Opel Calibra, skąd się w ogóle wziął ten projekt. Otóż było tak, że wyjechała bomba w magazynie blachy, obok stał tam Kadett, niedaleko Matiz i projektanci zaczęli schematy, jak połączyć te dwie fury i zarobić na tym. Powiem wam, że od kawałka CALIBRA TEAM lepsze było tylko to, jak potem forum Calibry dostało bólu dupy. To już była najwspanialsza rzecz na świecie. No ale tak na poważnie, to Opel Calibra jest zaprojektowany przez niemieckiego projektanta Erharda Schnella w odpowiedzi na to, że rynek tanich coupé w Europie w latach 80. został totalnie zdominowany przez wytwórców japońskich i tak naprawdę tylko Volkswagen z Corrado próbował coś zawojować w tym temacie, ale Corrado było drogie, więc Opel wziął płytę podłogową Vectry A i na tej płycie podłogowej Vectry A zbudował bardzo ładnie wyglądające coupé, bardzo proporcjonalne, które w dodatku miało fajne silniki, fajne osiągi i dobrą cenę. No i wskutek tego w latach 89-97 zbudowano aż 238 tysięcy sztuk Calibry, przy czym popyt na ten samochód był tak duży, że Opel musiał się zwrócić do fabryki fińskiej Valmet w Uusikaupunki, żeby tam produkowano Calibrę, żeby nadążyć za potrzebami klientów. Z tych 238 tysięcy aut 90 kilka tysięcy zbudowano w Finlandii w Valmecie oraz zbudowano 14 tysięcy sztuk wersji specjalnej, czyli Calibry Turbo 4x4 C20 LED, do której przejdę później.
Diody i płomienie to właśnie sobie cenię.
Trudno się zgodzić z twierdzeniem, że Calibra wygląda jak gówno i jest wolniejsza od wielbłąda i przemielony Matiz z Kadetem tak wygląda, ponieważ ten samochód w swoim czasie i właściwie do dzisiaj jest mistrzem aerodynamiki. Współczynnik aerodynamiczny 0,26 dla wersji 2.0 i 2.0 16 to był naprawdę rekord świata w tamtych czasach. Wersje Turbo i V6 miały nieco gorszy, ale wciąż bardzo dobry, dzięki czemu ten samochód fajnie jechał w trasie z dużą prędkością i był dalej cichy oraz zużywał mało paliwa, dzięki czemu klienci go kupowali, no bo chodziła fama, że auto jest fajne, sportowe, lekkie, tanie i robi dobre wrażenie.
No i to wszystko się potem okazało dla tego samochodu przekleństwem i sprawiło, że Calibry zniknęły, rozpłynęły się w powietrzu. No bo podobnie jak wcześniej w przypadku Manty, do Calibry dobrali się fani osiągów, młodzi fani szybkości. Jak te samochody trochę straciły na wartości, miały po kilka lat, kupowali je młodzi ludzie, żeby je tuningować i żeby były przynajmniej wizualnie bardziej wyróżniające się. No i tym sposobem Calibra, tak samo jak Manta, stała się ulubionym samochodem młodych tunerów w Niemczech, a potem w Polsce, przez co określenie wiejski tuning jest nierozłącznie łączone z Calibrą. I jak się mówi o Oplu Calibrze, to pierwsze skojarzenie, które ludzie mają, nawet nie związani z motoryzacją, to jest o wiejski tuning, diody i płomienie i tak dalej. No i tym sposobem ludzie zapominają, jak naprawdę dobry technicznie dopracowany to był samochód i jakie miał różne ciekawe wersje silnikowe i układu napędowego, jakie miał dobre osiągi, jakie miał atrakcyjne ceny, jakie miał możliwości personalizacji. No, personalizacja to akurat potem była w postaci diody, płomieni i naklejek. W każdym razie Opel Calibra dla Opla był wielkim sukcesem, a potem był wielkim sukcesem dla tuningowego aftermarketu. Opel Calibra miał jeden lifting, który polegał głównie na tym, że przeniesiono znaczek z maski silnika na atrapę chłodnicy i to prawie wszystko, co zrobili. Skoro już o silniku mowa, to sobie zajrzyjmy, co tam słychać w silniku. Tutaj w tym samochodzie jest najlepszy silnik, jaki może być do Calibry, czyli przejeżdżone 2.0 i właśnie nie ma LPG, 2.0 16V. Zanim przejdę do tego silnika, to chciałem wam taką ciekawostkę powiedzieć, że Calibra była dostępna w wersji 2,5 V6, to było tam w późniejszym okresie produkcji wprowadzone. I ten silnik 2,5 V6 to jest najbardziej bezsensowna V6, jaka istnieje, ponieważ z 2,5 V6 Calibra ma gorsze osiągi niż z 2.0 16 zaworów i więcej pali. Oraz do tego wszystkiego była tak droga, że Calibry V6 powstało mniej niż Calibry 2.0 Turbo 4x4, bo tylko 11 tysięcy aut, więc po co to zrobili, to ja nie wiem, mózg znowu robi pą! A tymczasem silnik 2.0 16. Silnik 2.0 16, znany pod oznaczeniem C20XE, był silnikiem 16-zaworowym, jak napisane macie DOHC 16 zaworów, znaczy to jest ten wzmocniony, oraz SFI, czyli Science Fiction Injection. I ten silnik jest znany z bardzo dużej trwałości, ze świetnych osiągów, z podatności na gaz. Jest to prawdopodobnie najlepszy silnik Opla w historii w ogóle, a już połączenie tego silnika i Calibry sprawia, że jest to połączenie najlepsze w historii Opla, być może przednio-napędowego przynajmniej, też w historii w ogóle. No i owszem, wczesne wersje miały 150 koni, później tę moc obniżono do 136 koni z powodu norm emisji spalin, ale tak czy inaczej Calibra z tym silnikiem idzie jak wściekła, czego ani o 2.0 8V, ani o V6 nie można powiedzieć. Można za to powiedzieć słowo o wersji specjalnej 2.0 Turbo, która miała silnik o oznaczeniu T20 LED, gdzie literka T oznacza turbo doładowany. 2.0 o mocy 204 koni, czyli ponad 100 koni z litra, jak na wczesne lata 90. to było naprawdę dużo.
Sześciobiegowy manual i napęd na 4 koła ze sprzęgłem wiskotycznym, który no, w razie potrzeby na tylną oś przenosił do 30% momentu obrotowego. Tak jak wcześniej mówiłem, takich aut zrobiono 14 tysięcy sztuk i to są w sumie jedyne Calibry, które tak naprawdę grubo idą w cenę. Tego wozu ktoś zapomniał chyba stuningować, zamiast tego go porzucił. Auto owszem, może troszkę ucierpiało z powodu tego porzucenia, chociaż tutaj tak naprawdę to chyba ucierpiało z powodu jakiejś dawnej stłuczki niż z powodu porzucenia. W każdym razie zachowało się w stanie kompletnie i totalnie oryginalnym, łącznie z oryginalnymi alufelgami płaskimi, wyglądającymi trochę jak studzienka ściekowa, z progami tutaj plastikowymi, takimi nakładkami progowymi. Tutaj brakuje kawałka, ale to nie szkodzi. I ogólnie, mimo tego, że jest na nim mech, mimo tego, że tutaj coś na nim wyrosło, mimo tego, że wandale go pomazali szprejem, nie wiadomo dlaczego i po co, mimo tego, że no, nikt się nim nie interesował przez 5 lat, to auto po podstawowym serwisie, wymianie tam hamulców, czegoś tam, pompy paliwa, paru drobiazgów dosłownie, po prostu zaczęło normalnie jeździć i jest użytkowane przez właściciela jako jego samochód do jazdy. Tak naprawdę, jeżeli to nie świadczy o jakości Opla, to ja nie wiem co. Bardzo wąskie lampy do Calibry zaprojektowała firma Hella i były one powszechnie krytykowane za to, że mają niską skuteczność i szybko się wypalają, ale co ważne, mają one tutaj specjalną klapkę, którą się unosi i tutaj się dolewa płynu do kierunkowskazów, tak zwanego blinker fluid. To jest coś, czego nie mają auta marki BMW, a w Calibrze jest normalnie dolewka płynu do kierunkowskazów. Calibra była powszechnie chwalona za swój bagażnik. Śmiesznie się go otwiera, bo tu jest taki w lampie zrobiony do otwierania. O, w ten sposób. Była chwalona za swój bagażnik, bo był bardzo duży i ten samochód mógł być normalnie użytkowany jako auto takie praktyczne. Owszem, no wiadomo, trzydrzwiowe, nie? Ale bagażnik spory, chociaż to, że się to nie otwiera, ten element, to jest skandal. To się w moim starlecie otwiera z 84 roku. Bagażniczek spory, a jeszcze można było złożyć sobie tylną kanapę oczywiście. I w tym momencie podobno powstawała przestrzeń ładunkowa o pojemności 980 litrów. Nie będę składać tej kanapy, bo mi się nie chce, ale zwracam uwagę, że jest dzielona dokładnie w tym miejscu tutaj, czyli 1/3 do 2/3 jest podzielona. Także praktyczny samochód, a skoro już o praktyczności mowa, to idę wsiąść za samego siebie i dzisiaj będzie to z nietypowego ujęcia. Ja mam kali i się chwali, LPG zatankowali, neon niebieski się pali. Yo! O, proszę bardzo. Siedzę sam, przepraszam, bo mi się mikrofon odczepił, ale już siedzę w Calibrze. No i tak, no na nogi jest mało miejsca, bardzo, ale na głowę to już jest totalny skandal. Ten samochód był zaprojektowany jako 2+2 i te miejsca z tyłu, no rzeczywiście są takie bardziej dla niskich osób albo dla dzieci. Są po prostu nie dla mnie. Ja po prostu nie jestem odbiorcą tego produktu w tym miejscu. Nikt, kto miał do wożenia 4 duże osoby, rosłych, dużych mężczyzn albo ogromne kobiety, nie kupował sobie Opla Calibry, więc nie ma co narzekać. Jest ok.
Czyli ciasno. Oczywiście stylówę polepszają jeszcze drzwi bez ramek. Z czasem to jest przekleństwo, bo te uszczelki tutaj twardnieją, pękają i rozłażą się i to szumi po prostu, ale wygląda super, po prostu rewelacja, git. Śmieszne, że ma opuszczaną szybę i fletnerkę nieopuszczaną w tym miejscu, ale okej, tak zrobili. No więc Opel Calibra w Polsce stworzył w pewien sposób podwaliny sceny wiejskiego tuningu. Tak się składa, że trafiło do mnie jakiś czas temu całe archiwum strony wiejskituning.pl czy wiejskituning.prv.pl, możecie ją pamiętać. Ona ma z kilkanaście lat i wtedy na tej stronie były pokazywane takie najbardziej hardkorowe projekty tuningowe z Polski, polegające na oblepianiu samochodu różnymi dziwnymi elementami. No i postarałem się wybrać spośród tych zdjęć trochę starych, klasycznych Calibr. No i teraz je Wam pokażę i powiem parę słów na ten temat, więc zapraszam na wycieczkę w czasie do czasów, kiedy tuning był king.
Ważne jest, aby znać choć podstawową terminologię tuningową. Dwa paski wzdłuż samochodu jest to tak zwany małysz, bo przypomina ślady nart. W zderzaku przednim powinien znaleźć się siateks, czyli tuningowa siatka. Tylne lampy z przezroczystym kloszem nazywają się Lexusy od stylu zapoczątkowanego przez Lexusa IS-200. Oczywiście każdy wóz po tuningu musiał mieć spoilery, mają one różnorodne zastosowanie. Niektóre samochody były zrobione całkiem delikatnie i ze smakiem, czasem jednak właściciele trochę nie znali umiaru. Tu polecam zwłaszcza rozmiar rury wydechowej. Styl mocnych przeróbek wizualnych nazywamy hiszpańskim. Bardzo popularne w nim były wloty na masce, przypominające te z Lancera Evolution, różnokolorowe wzory na nadwoziu oraz oczywiście najważniejsze diody podświetlające podwozie podczas nocnych spotów i tzw. nielegalnych wyścigów.
Opel Calibra miał ten problem, że deska rozdzielcza Calibry była taka sama jak w Vectrze. No może z drobnymi różnicami, bo w Calibrze był seryjny obrotomierz, a Vectry się zdarzały bez obrotomierza. Bogatsze było wyposażenie, więcej było aut z komputerem pokładowym, ale ogólnie sama ta deska obudowa była taka sama jak z Vectry, to trochę psuło temat. Jest tutaj parę elementów, które nie wiem do czego są. Na przykład to. Co to w ogóle jest? Z drugiej strony jest takie samo. Oprócz tego jest tutaj jeszcze jakaś taka kostka przy drzwiach. O, taki element tutaj zabudowany, który też nie wiem do czego jest. Może ktoś będzie wiedział i potem mi napisze, bo mi się tego nie chce sprawdzać. No, zegary trochę zaparowały, ale jest 2 stopnie i bardzo wilgotno, więc się nie czepiajmy. Zamknę drzwi, to pewnie będzie trochę lepiej. O, ładnie się te drzwi zamykają. Kiera jest o tyle fajna, że jest gruba i skórą obita, także naprawdę fajnie. Zegary już bardziej oplowskie być nie mogły. Ten projekt z półkolistym prędkościomierzem chodził we wszystkich Oplach lat 90., niezwykle charakterystyczny właśnie dla Opla. Przy czym można poznać Calibrę 2.0 po tym, że ma prędkościomierz do 240 na godzinę, a Calibra V6 ma do 260, a nie wiem do ilu ma Calibra 2.0 Turbo, to potem sprawdzę i napiszę.
To jest w ogóle bogata wersja ściągnięta z Francji. Ma na przykład klimatyzację, co w Calibrach zwykłych 2.0 w Niemczech rzadko się zdarzało. Oraz ma komputer pokładowy z opisem po francusku. Ja nie znam francuskiego, ale jestem w stanie zgadnąć, że consommation instant to jest chwilowe, moyenne to jest średnie, vitesse moyenne to jest pewnie prędkość średnia, autonomie to jest pewnie zasięg do najbliższego tankowania, chronométrie to pewnie jest godzina, a température extérieure to jest pewnie temperatura na zewnątrz. Jak się jeździ tylko po mieście, to consommation moyenne potrafi wbić na poziom 17 litrów, także no ale to jest jakby dla chwilowych przejażdżek, tak normalnie pali auto około 10-11 litrów na stówę. Dobra, jak jesteście tacy mądrzy, to mi wytłumaczcie ten panel nawiewów, bo ja tego kompletnie nie rozumiem. Tutaj jest temperatura, dobra, okej. Tutaj jest siła nawiewu, wiadomo, w tę stronę więcej, w tę stronę mniej, dobra, rozumiem. Tu jest kierunek nawiewu, tak na nogi, a tak na głowy. Dobra, rozumiem. Ale w takim razie co robi ten suwak? Tu jest narysowane, że on reguluje szyby, że tak jest na szyby. A tak jest na co w takim razie? To nie ma żadnego kompletnie sensu. Jeżeli to są dwa suwaki od kierunku, to czemu nie ma jednego suwaka od kierunku, który jedzie od nóg przez twarz aż na szyby, tylko są dwa osobne, które chyba robią to samo. Nie, naprawdę, to trzeba być oplarzem, żeby to pojąć. A tu jest przycisk do regulacji wyświetleń tego komputera pokładowego, no i można sobie teraz zmieniać, na przykład tu jest czas jazdy, temperatura 9 stopni, nie, na pewno nie jest 9 stopni, jest może 3. Spalanie chwilowe 1,5 na 100, średnie 17,3, średnia prędkość 17 na godzinę, bo staliśmy w korku tutaj, zasięg 163 i tak dalej, i tak dalej.
Trzeba pamiętać, żeby wciskać sprzęgło tylko przednią krawędzią buta w ten sposób, ale nigdy w ten sposób, bo jeżeli wciśniemy je tak i jak będziemy je wyciskali, to nam się noga zablokuje pod dolną krawędzią deski rozdzielczej i nie będzie chciała wyjść. Właśnie mi się teraz zablokowała. O, wylazła.
Spójrzcie na absurdalny zakres regulacji kierownicy w tym samochodzie. Może być tak, wtedy kolanami już się walę o dolną część. Może być tak normalnie, ale może być też tak strasznie wysoko i można siedzieć nisko, ale kierownicę mieć tak przed siebie jak w jakimś dostawczaku. Tak naprawdę nie krytykuję tego, bo im większy zakres, tym lepiej. Jest fajna historia związana z tym autem, z tym egzemplarzem. Mianowicie jak właściciel go kupił, to auto oczywiście nie miało kluczyka, no bo auta stojące na parkingu depozytowym zabrane przez miasto najczęściej nie mają kluczyków. No i żeby ten kluczyk dorobić, no to można albo, nie wiem, zerwać stacyjkę, dać inną i tak dalej i wtedy sobie jakoś z tym poradzić, coś tam z immobilizerem zakombinować, ale po co? Skoro można skorzystać z oferty koncernu Stellantis i dorobić kluczyk do Calibry zupełnie nowy na podstawie dokumentów pojazdu. Pracownik musiał fizycznie pójść do archiwum, znaleźć kwity i na podstawie tych kwitów dorobiono kluczyk do Calibry.
Prawdopodobnie jedyny klient, który w Polsce dorobił kluczyk do Calibry od 15 lat albo dłużej i oto jest nowy, oryginalny kluczyk do Calibry już jako Stellantis. Podajniki do pasów jak w Mercedesie CL-u. Padł pomysł, żeby pojechać na jakiś zlot tuningowy Calibrą. No wiadomo, że zloty tuningowe się zwykle odbywają na lotniskach. Jeżeli byliście na Auto Tuning Show w Pile albo w Słupsku, ja byłem, to wiem, że to się odbywa głównie na lotniskach, więc jadę poszukać jakiegoś lotniska. Wiecie, Kali, ziom, to nie złom, tylko tak wygląda. Proszę, niech pan jedzie. Pana przepuściłem, no. Wiecie, jak jadę tym cudzym samochodem, to zawsze tak jadę defensywnie. Nawet jak ktoś nie ma pierwszeństwa, to go przepuszczam, uznając, że no trudno, mnie się od tego nic nie stanie i tak jadę bez sensu, bo kręcę film, a może on skorzysta, albo ona. W związku z tym sobie jadę. Oczywiście parują szyby, bo auto, które stało i nasiąkło w jakiś sposób wilgocią, zawsze ma ten problem, że będą w nim parowały szyby. Ale tak w ogóle, jakby mi ktoś wsadził w ten samochód z nagła, to bym nie zgadł, że on stał długo i że był porzucony. W ogóle jest to dosyć tak naprawdę znana Calibra, która parę razy nawet chyba była na zdjęciach na złomniku porzucona przy Zakopiance. A teraz ten samochód został odkupiony, został naprawiony i jeździ. To jest wspaniałe. Uwielbiam takie historie, że coś było porzucone, wywalone, a teraz działa. No dobra, teraz będzie ostry start Calibrą. No tak może niekoniecznie, bo... Ło, zrywa na jedynce. To jest taki typ samochodu, który się zawsze kłóci z moją naturą, bo to są auta, które chcą, żeby je kręcić powyżej 3000, a ja mam taki odruch jak jakiś pies Pawłowa, że przy 3000 zmieniam bieg. To by się nie działo. To nie jestem w stanie kręcić wyżej po prostu, bo to się kłóci z moją grzybową naturą, a ten wóz aż prosi, mówi daj mu więcej, daj mu jeszcze ognia. A ja i tak ten bieg zmieniam, także bez sensu. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale elementem marketingu Calibry była niezwykle szeroka gama kolorystyczna. Auto było dostępne w 28 kolorach, co w ogóle dzisiaj, kiedy auto mają po 5-6 kolorów, jest nie do pomyślenia, a oni zrobili ich 28 oraz również był taki plan, jako jeden z niezrealizowanych planów, żeby robić Calibrę Cabrio i powstały dwie sztuki, zbudował je ten Valmet fiński, ale się okazało, że no jednak nie ma rynku na Cabrio w tej postaci. Oraz był jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, bardziej szalony plan, mianowicie taki, żeby Calibrę eksportować do Stanów Zjednoczonych pod marką Saab. To też nie doszło oczywiście do skutku, ale eksport Calibry się odbywał na różne inne rynki, na przykład na rynek australijski, gdzie występowała jako Holden z kierownicą po prawej stronie, Holden Calibra, oraz oczywiście do Wielkiej Brytanii, gdzie była Vauxhallem, oraz również przez krótki czas była podobno sprzedawana w Brazylii pod marką Chevrolet Calibra, ale nie znalazłem ani jednego auta, które by to potwierdzało. To jest podobna legenda jak Opel Blazer Chevrolet w Malezji. To tak samo nie istniało. Biegi chodzą jak w aucie japońskim, bardzo przyjemnie i idealnie, precyzyjnie, tylko nie można ciągnąć za gałkę od dźwigni biegów, bo może trochę spaść z drążka, ale to tam się nie przejmujmy, to auto nie było drogie, więc...
No słuchajcie, znalazłem to opuszczone lotnisko, ale nie ma zlotu tuningowego, bo jest rok 2023 i takie rzeczy się już po prostu nie dzieją. W związku z tym stoję tutaj sam, tak jak palet i mówię, kurde ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Tak jak nie ma już Opli Calibra, więc jeżeli jakiegoś jeszcze znajdziecie, to sobie go kupcie, bo to jest bardzo fajny samochód, z którym się w dodatku wiąże fajna historia. I to na dzisiaj już wszystko. Wejdźcie sobie na sklep.zlomnik.pl po moje fajne rzeczy, a ja was żegnam. Jedzie Calibra, wygląda jak z kibla.
Opel ist scheiße, Opel ist Dreck. Eine kleine Bombe und Opel ist weg.